Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób prawidłowo przygotować pliki do wydruku podczas egzaminu zawodowego. Dzisiaj będziemy sobie omawiali Photoshopa i w bardzo prosty sposób postaram się Wam pokazać, jak to powinniśmy zrobić. Dobra, przejdźmy sobie do Photoshopa. Moi drodzy, każdy z Was to okno już najprawdopodobniej kojarzy i zna. Przygotujemy bardzo prosty plik. Tak, wrzucimy sobie plik, który powiedzmy nie jest formatu A4, a będzie powiedzmy to zdjęcie 10 na 15 cm, tak, to jest dość istotne, czyli tutaj sobie wpisujemy 10 na 15 cm, 300 pikseli na cal, kolor RGB, tył biały, niech tak będzie. Utworzymy to. Mamy coś takiego. Na szybko sobie wrzucę tutaj jakieś zdjęcie. Umieszczamy sobie takie zdjęcie w Photoshopie. OK. Dobra, mamy zdjęcie. Dobra, mamy to zdjęcie wrzucone do programu. I w zadaniu jest na przykład informacja, że mamy to wydrukować w skali 1 do 1, tak? Zdjęcie jest 10 na 15. My oczywiście zazwyczaj drukujemy na drukarkach, które mają format A4, czy tam na papierach, które mają format A4 i tym samym trzeba to zrobić tak, żeby było w skali 1 do 1. Jak to zrobić? Moim zdaniem oczywiście najlepiej, najprościej. Już Wam pokazuję. Zapisujecie sobie taki plik, czyli zapiszmy go. Oczywiście zapisujemy na komputerze. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, jeżeli to jest pierwsze zadanie, to oczywiście na pulpicie komputera powinien znaleźć się folder zgodnie z tym, co piszę na egzaminie. W tym wypadku zazwyczaj jest to folder oznaczony naszym PESEL-em. Ja go sobie napisałem w ten sposób. Otwieram sobie taki folder, tworzę zdjęcie. PESEL, tak, czyli tam powiedzmy podkreślnik. Zapisujemy. OK, oczywiście te rzeczy pozostają zgodnie z tym, co macie w arkuszu, tak? I teraz, żeby to wydrukować na A4 i mieć pewność, że jest to w pełnej rozdzielczości, ja otwieram sobie nowy plik, wchodzę sobie w zakładkę u góry drukowanie. Tutaj wybieram A4, ustawienia zostawiamy takie jak są. Tu się wszystko zgadza. Zostawiamy. Super. Utwórz. Utworzył nam się plik w formacie A4. Wchodzę sobie w pliki i umieszczam osadzone to nasze zdjęcie, ten nasz plik, który stworzyliśmy wcześniej, tak? I zobaczcie, on mi się teraz dodał. On jest w formacie 10 na 15, bo się dodał w pełnej rozdzielczości, tak? I ja w tym momencie mogę do niego dodać jakieś elementy, tak? Często jest informacja, że proszę umieścić PESEL w tym czy w tym miejscu, no to można sobie spokojnie tutaj napisać ten nasz PESEL.
Troszeczkę go powiedzmy powiększyć. Zaznaczamy, powiększamy. Jest ten PESEL. Wszystko się zgadza i tak przygotowany plik należy zapisać do PDF-a, tak? Czyli zapisujemy kopię. Wybieramy sobie tutaj z listy Photoshop PDF. Nazywamy go tak, jak powinien się nazywać, czyli powiedzmy zdjęcie, podkreśnik nasz PESEL. Tak, ja bym sobie dodał myślnik druk, bo to jest coś, czego nie wrzucacie w tym momencie na płytę, którą będziecie nagrywać. Jeżeli ktoś jeszcze nie potrafi nagrywać płyty, to mam drugi film na kanale, który to opisuje. Zapisujemy to do PDF-a. Oczywiście zostawiamy to w druku wysokiej jakości. Edycję Photoshopa można wyłączyć, aczkolwiek w waszym wypadku to nie ma w tym momencie żadnego znaczenia. I tak przygotowany plik. Przechodzimy sobie do folderu naszego i patrzymy, jest tutaj druk. Otwieramy. Jeżeli on nam go otworzy w drukarce Windowsa, czyli w Edge'u, tak, to możemy sobie zobaczyć, wszystko jest ok. Wybieramy sobie drukareczkę tutaj i w tym wypadku musimy znaleźć informację więcej ustawień, rozmiar A4, czy chcemy, żeby on nam dopasował to, co tutaj się znajduje do obszaru drukowania, czy rozmiar rzeczywisty. Nas interesuje rozmiar rzeczywisty, tak? On wtedy powiększy troszkę to zdjęcie. Trzeba oczywiście pamiętać o marginesie, tak? Czyli że każda drukarka ma jakiś margines, więc jeżeli coś chcecie dodrukować na zdjęciu, to pamiętajcie o tym, żeby tego nie umieszczać bezpośrednio na marginesie. I taki plik oczywiście możemy puścić do druku na drukarkę, jeżeli ją tu wcześniej wybierzemy. Ewentualnie, moi drodzy, w takim układzie ostatnia opcja to jest to, że otwieracie sobie tego PDF-a za pomocą Acrobata, czyli Adobe Readera, na dzień dzisiejszy Acrobata. I tym samym ten plik również poprzez ikonkę tutaj drukarki w tym momencie po lewej stronie. I w tym momencie, jeżeli mamy plik naszego otworzony w naszym Adobe, to musimy sobie tutaj zmienić ze zmniejsz zbyt duże strony na faktyczny rozmiar. Tak? On troszeczkę powiększy i tak samo jak w poprzednim przypadku klikamy sobie drukuj. W tym momencie mamy pewność, że to zdjęcie będzie w pełnej rozdzielczości. Dobrze, ja Wam w takim układzie bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kliknięcia lajka, jeżeli ten film Wam pomógł. No i oczywiście zostawcie suba po więcej takich materiałów. Super, dzięki wielkie.